Cześć wszystkim, z tej strony Jagoda z kanału Jagoda w podróży. Jest godzina czwarta trzynaście. Za dwie minuty powinien przyjechać po nas bus, który zawiezie nas na granicę malezyjską. Dzisiaj będziemy robić tak zwanego Visa Run. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Na koniec powiem, jakie są koszty i z jakiej firmy korzystaliśmy. Aktualnie jesteśmy na Koh Samui, skąd będziemy jechać do Satun, czyli najbliższej granicy. Mini nigdy nie została sama dłużej niż osiem godzin. Dzisiaj nas nie będzie piętnaście godzin. Mamy troszeczkę stresik, jak sobie Mini z tym wszystkim poradzi. Ale na szczęście mamy tutaj panią, która nam pomoże nakarmić, wyprowadzić, więc myślę, że będzie w porządku. Okej, przyjechał busik. Dojechaliśmy właśnie na prom. Dostaliśmy jeszcze przed wyjściem z wana takie zapakowane śniadanko. Ale powiem wam, że zdążyliśmy na styk. Przysz-, przyjechaliśmy tutaj o czwartej pięćdziesiąt pięć, a o piątej odpływa ten stateczek. Weszliśmy tutaj dosłownie jedną minutę przed tym, aż zamknęły się drzwi. Teraz płyniemy do Don Sak Pier, skąd będziemy kolejnym busem jechać już bezpośrednio na granicę malezyjską. Tak wygląda nasza siatka śniadaniowa. Jest tutaj woda, jest jakieś ciastko, sok, kanapeczka i mandarynka. Ale przepiękny wschód słońca. Aż wstyd się przyznać, ale to pierwszy, jaki oglądam tutaj w Tajlandii. To jest nawet pokój do masażu. Ale jestem w szoku, jak dużo tutaj jest osób. Jest dziesięć vanów, w każdym po dwanaście osób. Więc naprawdę duże oblężenie. Mamy o dwunastej dojechać na granicę, a o trzynastej już wracać, więc nie wiem, jak oni to ogarną wszystko w ciągu godziny, no ale na pewno damy radę. <laughs> Zobaczcie, jak mało jest tutaj miejsca na nogi. Rafałowi to ja po prostu współczuję przy tym metr dziewięćdziesiąt. Jesteśmy. Więc tak wygląda przejście graniczne między Tajlandią a Malezją.
Zobaczcie, jaka jest długa ta kolejka. Ci wszyscy ludzie przyjechali z tą samą agencją, z którą my przyjechaliśmy. Co codziennie jadą takie wycieczki, bym powiedziała, na granicę. Tutaj osób jest no spokojnie jak nic, ze sto pięćdziesiąt. Z jednej miejscowości, z Koh Samui, a wliczając inne miejscowości, no to jest taki biznes, że po prostu im się nie opłaca zeliminować tej zasady, no bo dla samych pieniędzy. My za to zapłaciliśmy łącznie trzy tysiące sześćset batów. Tylko po to, żeby przyjechać na granicę, żeby dostać pieczątkę i żeby wrócić z powrotem. Brilliant. To jest wyjazd, a tutaj od razu jest wjazd. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Tutaj się wychodzi z Tajlandii, a tutaj po drugiej stronie się do Tajlandii już wchodzi. No i jestem. Dostałam numerek. Teraz musimy przejść jakieś dwieście metrów, pokazać numerek, który dostaliśmy i wracamy z powrotem i stoimy w tej drugiej kolejce. <laughs> Teraz właśnie będziemy przekraczać granicę malezyjską. Welcome to Malaysia! <laughs> Nawet nie przekroczyliśmy tej granicy, tylko podeszliśmy do okienka, dał nam stempelek, paszport i teraz wracamy z powrotem to dwieście metrów, żeby wejść pieszo z powrotem do Tajlandii. <laughs> Kto to wymyślił? Ja nie wiem. <laughs> W drodze powrotnej mieliśmy dwadzieścia minut przerwy, więc korzystaliśmy z okazji i zjedliśmy sobie lunch. Z granicy jechaliśmy tutaj równe pięć godzin. Mieliśmy jeszcze przerwę dwudziestominutową. Teraz dosłownie tutaj przyjechaliśmy. Chciałam zamówić kawę, a babka do mnie, że lepiej nie, bo jest boarding time. No więc idziemy teraz na prom i tam sobie kupimy jakąś kawkę. A ja wam w ogóle nie opowiedziałam, o co chodzi z tym Visa Run i dlaczego my to robiliśmy. Otóż w Visa Run chodzi o to, żeby po prostu przedłużyć sobie wizę. Em, rząd tajski daje możliwość tylko jednokrotnego przedłużenia wizy w urzędzie, a następnie należy opuścić kraj, żeby d-, ponownie do niego wrócić i dostać ponownie trzydzieści dodatkowych dni pobytu. No i w tym celu osoby chcące zostać w Tajlandii muszą zrobić tak zwany Visa Run na pobliską granicę. My jechaliśmy do Satun, ponieważ to jest najbliższa granica z Koh Samui. Natomiast w zależności gdzie będziecie i gdzie będziecie chcieli przedłużyć, to możecie pojechać na przykład do Kambodży, możecie zrobić Visa Run, em, samolotem. To nie musi być droga taka jak w naszym przypadku lądowa. Natomiast dla nas to było najłatwiej i z tego też względu, że to trwa tylko jeden dzień, wyjechaliśmy o czwartej, będziemy około dwudziestej. No a piesek na nas czeka, więc to była jedyna Jedyna możliwość. Przyszliśmy sobie usiąść do góry, ponieważ za chwilę będzie zachód słońca, a zachody słońca oglądane z morza, ze statku zawsze są przepiękne. Więc sobie zajęliśmy miejscówkę i dosłownie za chwilkę wypływamy. Zobaczcie w ogóle, jakie piękne krajobrazy w tej miejscowości, która nazywa się Surat Thani. Nie wzięłam ze sobą gumki, więc mała improwizacja i gumka utworzona. <laughs> Ale powiem wam, już się tak cieszę, że wracamy. Naprawdę męcząca to jest wyprawa i osoby mieszkające w Tajlandii muszą robić takiego tripa co dwa miesiące. No inną możliwością jest załatwienie sobie tak zwanej wizy studenckiej, czyli na przykład uczymy się języka tajskiego albo uczymy się języka angielskiego i mamy wizę na rok. I właśnie jeżeli zdecydujemy już tak na sto procent, że chcemy zostać tutaj dłużej, wtedy zapłacimy trzydzieści tysięcy batów, czyli to jest około cztery tysiące złotych na cały rok. No i nie musimy nigdzie wtedy już wyjeżdżać. W sumie nie ma aż takiego spektakularnego zachodu słońca. No ale i tak jest pięknie. Tak wygląda w ogóle ten statek, którym płyniemy. Jesteśmy teraz na ostatnim piętrze, na którym jest moim zdaniem najlepiej. Zmieniam zdanie, jednak jest przepiękny zachód słońca. <laughs> Dopłynęliśmy do portu na Koh Samui i się okazało, że akurat nasz van miał jakiś wypadek dzisiaj i musimy czekać dodatkową godzinę. Powiedzieli pięć minut, no ale pięć minut tajskich to tak jak godzina, jak nie więcej. Wszystkie vany już odjechały, a my musimy czekać, aż odwiozą jakąś grupę i wrócą. Też taka organizacja po prostu genialna. My jesteśmy jako pierwsi wysiadający, ponieważ mieszkamy dosyć niedaleko. I akurat naszą grupkę zostawili na sam koniec, <laughs> więc musimy tutaj czekać po prostu jak na złość. My się spieszymy, żeby przyjechać jak najszybciej do domu. No bo tęsknimy za psem, jesteśmy ciekawi, jak mama sobie dała radę. Na pewno tęskni mega. A teraz trafiliśmy po prostu na jakiś pech i musimy czekać na vana. Firma, z której korzystamy, nazywa się Samui Visa Run. Nie polecam, nie polecam. Słaba organizacja, słabe busy. Następnym razem, jeżeli będziemy musieli zrobić Visa Run, na pewno wybierzemy inną firmę.
Oj, no cześć. Ale słuchajcie, taka akcja. Przyjechaliśmy do mieszkania, patrzymy, nie ma nigdzie Mini. Ja już miałam stan przedzawałowy, wybiegamy szybko, dzwonimy do tej właścicielki mieszkania, żeby zapytać, gdzie jest Mini, ale ona nie odebrała. Rafał poszedł do sąsiada, któremu wcześniej powiedzieliśmy, że wyjeżdżamy na Visa Run i się okazało, że Mini była u niego w mieszkaniu, bo tak płakała, że mówi, że już zlitował się na nią i ją wziął, bo po prostu maluszka płakała za nami. Ale taki stres, jaki mieliśmy, jak tutaj weszliśmy i nie było, no po prostu koniec, ale radości nie było końca. Dzień był bardzo intensywny, ale już bardzo się cieszę, że jestem w domu. Jeżeli podobał Ci się odcinek i uważasz, że to było dla Ciebie przydatne, to zostaw lajka, zostaw subskrypcję i widzimy się następnym razem. Cześć!